Ktoś założył, nie chce to chodzić. Tak samo i na AgroShop.
Kiedy używasz kurzego obornika na uprawę kapusty?
<laughs> Dobre. Dobra.
No i witamy was w kolejnym odcinku, z tej strony Adrian i tutaj jest u mnie Łukasz.
Siema.
Zamontował nawigację do 60. No nieprawdopodobne.
To szok.
Świat się kończy.
Chyba pierwszy Ursus z nawigacją, co?
Chyba tak. Zdecydowanie. Spod naszej ręki na pewno.
Zobaczymy, jak ona się będzie tutaj sprawowała. Będę tutaj jeździł, mam na okres próbny. Nie wiem na ile, zobaczymy, to wszystko zależy od zarządcy firmy Agrobober, na ile będziemy mieli.
Tak jest. Adrian premierowo dostaje na okres próbny nawigację FJ Dynamics model AT2 z jedną kamerą. Teraz będziemy powoli sobie wszystko kalibrować, ustawiać. Później będziemy się szkolić z obsługi nowego menu. Także Adrian będzie w sumie no, jedną z pierwszych osób, które w ramach naszej firmy mają taką nawigację zamontowaną. Damy jej trochę miodu.
Jak zamkniesz, to będzie ciszej. Dobra, cicho jest.
Mhm.
A otworzymy tutaj górę.
O. Wy to ogłaszaliście, czy nie?
No chcesz kupić?
Nie.
Unię. A ktoś by chciał kupić zestaw uprawowo Unii, to cena myślę, że dobra będzie za nią, dogadamy się. Kto chętny, to niech się zgłosi.
60 w pakiecie.
60, przejażdżka 60. 60 trochę motogodzin już narobiła tutaj, bo teraz mulczowała. Tutaj widzisz, jak łąki ładnie mulczuje.
Mhm. A zaraz się będzie magia działa. Dziesiątka będzie sama jeździć.
<laughs> W jedynce.
Nie wiem, ja się nie znam na tym.
A nie chcesz wrzucić większego biegu?
Nie, taki będzie.
Poczuć tą moc?
Ja nie mam ubezpieczenia na życie.
Kurwa, 60 idzie sama. Co za czasy.
Wymyślili te durackie maszyny, bo siły w ręcach nie mieli.
Ty, ale jak równo idzie. A koło dobrze dokręciliście?
Co?
Koło dobrze dokręciliście?
Się okaże. I cyk.
Co za czasy, 60 sama jedzie. Tu masz, o, tu trójka jest, o.
Nie, ja dwójkę.
Nie, trójkę daj.
Kurna, gdzie tam nie opanuje mocy?
No, bo...
Jeden manewr. Daj jakiś klucz.
Słuchaj.
Podaj klucz dla mnie.
Łukasz, a na tej nowej nawigacji, nie?
No.
Da radę, żeby ustawić sobie ścieżki technologiczne, żeby inaczej kolorowała?
Jeszcze nie, ale docelowo nawet w AT1 będzie taka możliwość.
Tak? Właśnie, właśnie.
I też docelowo menu z modelu AT2 będzie dostępne przy którejś tam aktualizacji w AT, z AT2 w AT1.
Mhm.
Żeby się nie pomylić. Dobra, palimy, gada. Fajnie chodzi tak.
O, popatrz. Idealnie, to ty tak wjechałeś, czy ona sama?
Nie, ona sama.
Czyli?
Ale jak jest dobrze wszystko zmontowane, to tak powinno wjeżdżać. No jest lalka. Od pierwszego. <clears throat> Po dobrym ojcu wszystkie dzieci są jednakowe.
<laughs>
Dobra, teraz tak. Standardowo hebel wiadomo, wyłączanie masz teraz z tyłu guziczkiem.
Mhm.
O, i określenie kierunku, prowadź pojazd do przodu. No jest komunikat i jak przejedziemy tam odpowiednią ilość metrów, no to się wszystko ustabilizuje. I teraz tak samo jak miałeś w AT1, tu masz rekord, czyli malowanie albo przełączanie malowania. I plus też jest taki w tym sofcie, że tworzenie linii mamy bezpośrednio z pierwszego menu i sobie wybieramy, czy linia prosta, czy krzywa. I wiadomo, punkt A, punkt B i tak dalej. Dodatkowo, jak mamy ileś linii dla danego pola, to będziemy tak L1, L2, całą listę linii i po prostu sobie wybieramy, którą linię, naciskamy OK i ta linia nam się od razu na szybko przeskoczy. Także tu też jest na plus, bo w AT1 było tak, że albo był tryb ten prosty, gdzie się szybko zmieniało linię, albo tryb zaawansowany, gdzie wybierało się poszczególne pola i tak dalej. Natomiast teraz jest wszystko zgrupowane do jednego, no do jednej wersji po prostu oprogramowania.
Mhm.
I tak samo mamy w zakładce pole, wchodzimy sobie w pole, mamy całą zakładkę, jeżeli chodzi o pola, granice, linie.
Aha, i on pokazuje takie pole wtedy, gdzie to było robione.
No tak.
Ja, a tam nie było tak.
Znaczy było, ale to w trybie zaawansowanym.
Aha.
I teraz tak.
Bo wtedy nawet zapiszemy sobie te pole i może za rok zostać.
Tak, jeżeli chodzi o pole, to normalnie możemy dodać nową działkę.
Wybieramy tutaj klienta i gospodarstwo domyślne. Wybieramy sobie pole, zatwierdzam pole i wtedy będę miał dla tego pola zapisane bezpośrednio granice, linię prowadzenia. Jeżeli będziemy mieli ileś tam tych linii A+, to że określasz punkt początkowy, później sobie ustawiasz tak jakby orientację, kąt względem osi Ziemi i że można ustawić 90 stopni od osi Ziemi w takim kierunku będzie startował.
Co to jest A+? 0.
To jest wykorzystywane do zakładania winnic.
Dobra.
Jakbyś chciał kiedyś otworzyć wina Joker, no to będziesz miał już.
Nie zadawałem tego pytania. Dobra, jedziemy dalej. <laughs>
Kolejny temat. Tu masz zadania.
Ona mi później hektary liczy też?
Tak.
Co ty gadasz? Tam...
No ale to w tamtej też tak było.
A nie wiem, gdzie to się sprawdza, kurwa. Ja tylko klikałem AB i jeździłem.
No to tak najczęściej jeżdżę. <laughs> I teraz tak, plusem dodajesz sobie tak samo tam, nie wiem, wybierasz rodzaj pracy, bo to nie ma jakiegoś tam istotnego znaczenia. I nazwę możesz mieć albo domyślną, że będzie tam T, czyli task one, ewentualnie sobie wpisać tam co chcesz. I wtedy dla każdego zadania normalnie będzie ci liczyło hektary i tak dalej. To jest na pewno na...
Kurwa, teraz to będzie jazda 60, nie?
No, akurat.
Powiem ci, że
Kukurydzę kiedy kosicie?
nie mamy kukurydzy.
A, w tym roku nie masz.
Nie mam. Ale mam jeszcze jedną działkę, mi doszła do uprawy. To akurat będzie 60 tam dawała czadu.
Grzanie tłoków. Teraz jeszcze taka rzecz.
Mhm.
Mamy zakładkę narzędzi i możemy sobie, tak jak mamy normalnie tam domyślne urządzenie, mamy szerokość roboczą też tam zaprogramowaną fabrycznie i możemy wtedy ustawić to w ten sposób, że tak samo bierzemy nową maszynę, cokolwiek, niech będzie orka.
A na przykład możesz dwa razy taką samą maszynę sobie dwa punkty?
Tak, powiem Ci taki przykład.
No.
Mam klientów, którzy sieją rzepak co drugą rurkę i wtedy jest tak, że liczba redlic jest tak jakby nieparzysta, bo jest asymetryczna za ciągnikiem i żeby siał dobrze siewnik, to trzeba robić przesunięcie na siewniku. I mają 3 metry do rzepaku i 3 metry do zboża, tylko do rzepaku jest ustawione domyślnie przesunięcie siewnika tam o ileś centymetrów w lewo czy w prawo, to jest tam nieistotne, że po prostu zamyka pierwsze rurki, wchodzi w nawigację, przełącza się na punkt.
A, rozumiem. Ale to później będzie miał w oprysku, jak ścieżki robię, to...
Nie.
Nie.
Przez to, że masz przesunięcie domyślnie, bo jest tak, że ostatnią redlicą z lewej strony, a z prawej sieje przedostatnią, ale rozstaw jest 25 cm, więc jest domyślnie w nawigacji ustawione przesunięcie i sieczki się nie rozjeżdżają.
A.
To szok.
Tak, o i teraz też wybieramy, jak mamy dodawanie nowej maszyny. Wybieramy sobie, czy tam zaczep trzypunktowy holowanie, czy może być nawet maszyna z przodu zawieszana. Przechodzimy dalej. Definiujemy wszystkie.
Czemu holowanie wziąłeś?
Po prostu tak informacyjnie. W każdym razie mamy szerokości robocze.
Już myślisz, że zatrzemy ją? Zaraz?
Tak jest.
<laughs>
Ustawiamy sobie na przykład szerokość narzędzia od tylnego podnośnika, od cięgien dolnych i też właśnie to, o czym mówiłem, możemy nadrzędnie ustawić, że narzędzie jest przesunięte w lewo lub w prawo. To się wykorzystuje tak jak są siewniki typu jakieś Horsch Pronto albo właśnie ktoś ma asymetryczne narzędzia.
A?
No także tak to wygląda. Także z grubsza, jeżeli chodzi o obsługę, jest bardzo zbliżona do tego, co było. Także tutaj jakoś tam bardzo istotnie ona się nie różni.
Co? Jedzie?
No.
Pal.
Lecimy. Na biegu pali, czy nie? Jak to było?
Ty, dobrze się prowadzi. Fachowiec widać, że dobry składał to.
Fachowa rinka, nie?
Fachowa ręka. Sam jedzie. Zobaczcie, jak prościutko.
Nie będziemy dłużej jeździć, Adrian sobie już opanuje resztę sam, ma doświadczenie, także myślę, że sobie chłopak poradzi. Poza tym urządzenie jest bardzo proste w obsłudze, także nie ma najmniejszego kłopotu, jeżeli chodzi o opanowanie jazdy. Zrzutkę musisz zrobić <laughs> na nawigację dla rolnika z Hollywood. Dopiero by mieli hejterzy używanie. <laughs>
Tak, trzeba by było ten SMS o treści agrożebraki.
Dobre, dobre.
Nie? O, widzicie? Takie gówna robią. Kurwa. Takie gówna robią. Opaska. Nowa opaska pękła. Znaczy pękła. Ona w ogóle nawet przyspawana nie była. Ach, takie gówna robią teraz, wszystko robią. Tak jak Rafał musiał całą pokrywę skrzyni biegów demontować, bo wodzik się ułamał, pękł. Jak to możliwe? Z czego to jest robione? Jaki to jest materiał?
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Zarobiony jestem.
Nieprawdopodobne. Z czego to jest robione teraz? To wszystko. No i Łukasz jedzie w daleką trasę.
Dupę nagram.
60 będzie jeździła na nawigacji. Będziecie mogli śledzić na kanale. Ja biorę kierownicę, pozostałości <laughs> po 60. Taka ładna kierownica, nie? Pisaliście, że zmienią ją na oryginalną. No to będzie prawie oryginalna. Dobra. Fajnie było, pogadaliśmy. Chłopaki jadą. Co jeszcze zapomniałeś?
Mikrofon i kija.
Zostawiłeś?
Mam wszystko.
No. Cię zaskoczyłem, nie?
Na razie.
Na razie, cześć. Ebelek wyłączony? Wyłączony. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Łapy w górę zostawcie i widzimy się w kolejnym odcinku, czyli jutro o 16. To na razie, ja biorę rzeczy. Cześć.
Halo.
Halo.
No słyszę cię.
No, słyszysz mnie?
Tak.
Jak tam nawigacja?
Pięknie. Miodzio.
Miodzio?
Miodzio.
A, nie, nie cukierkuj mi tu. Mów normalnie.
A czemu tobie, kurwa, mam cukierkować?
Ale co, naprawdę miodzio?
No kurwa, Adrian, wiesz, jak miałem do czynienia z nawigacją, a tutaj dzisiaj włączyłem tylko AB, wszystko działa tak jak trzeba, no to miodzio, no to co mogę powiedzieć więcej?
Kusi nie przeszkadza?
Pięknie, pięknie. Po dziurach nawet to tam do 4 centymetrów może się odchyliła, jak jechałem w poprzek.
No.
Tak wiesz, bo to pokazuje na tym monitorku, nie? Ile tam się odchyla. No to maksymalnie do 4 tam uciekła, ale to wiesz, 16 na godzinę jeżdżę z rozrzutnikiem, nie?
O kurde.
<laughs>
To ładnie prowadzi, mówisz, zadowolony jesteś.
Zadowolony.
No, to widzisz, Bober to porządna firma, mówię ci.
Bardzo, bardzo porządna.
No. No.
To widać od razu, jak ktoś przyjeżdża i kupę narzędzi przywozi, wie co robi, a drugi przyjeżdża i chce od ciebie kurwa klucze, nie?
Aha, no to dobrze, widzisz.
Śrubokręt ty dziady rasowy.
No. <laughs>
To pozdrów tam Bobera i
No. Żalił mi się, że nawet ten, mu jedzenia nie dałeś.
weź, bo ci zaraz zajebie kopać.
<laughs>
<laughs> Ja mu jedzenia nie dałem.
Kit ci ciśnie!
No.
Był obiadek, było wszystko, a że nie chcieli, to już ich sprawa, no.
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 Ani go nie napoiłeś. Nic, mówi. Mówi, że na noc zostaje, a ty nawet nic nie zaproponowałeś.
Adrian.
No mówi, że myślał, że na tym zachodzie trochę bardziej ludzie są gościnni.
Łukasz, weź, weź, Łukasz, słyszysz mnie? Weź go tam, kurde. Podduś leciutko.
No. A chociaż dał mu...
Weź go tam lekko podduś.
Dobra, to możesz pozdrowić moich fanów, bo nagrywany byłeś. <laughs>
Nie pozdrawiam fanów Jokera, bo Joker to cieć. <laughs>
A ty mały. No.
No.